I have a wonderful electronic invention I want you to see. It looks something like this.
Za około 150 tysięcy złotych możesz kupić już całkiem przyzwoitego hatchbacka od marki Premium. Możesz kupić nowe BMW Serii 1, nawet w wersji M Sport ze 150-konnym dieslem i manualną skrzynią biegów. Albo nowego Mercedesa klasy A z dwulitrowym benzynowym silnikiem o mocy 224 koni i automatyczną skrzynią biegów. Ale za 150 tysięcy złotych możesz mieć też takiego... Za 150 tysięcy złotych możesz mieć też takiego... Piotr, nie, to mi nie przejdzie mi przez gardło. To jest premium moto, nie dam rady. Nie dam rady, pieprzę. Jest zimno, chodźmy do domu. W dupie mam. Zostaw mnie. Nie będę. No więc za 150 tysięcy złotych możesz mieć też takiego 275-konnego hot hatcha od pewnej koreańskiej marki. Nazywa się i30N. Pytanie, co w tej cenie ma do zaoferowania taki koreański hot hatch? Uważam, że jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, to jeżdżąc takim sportowym Hyundaiem, w ogóle jak to brzmi, to nie macie się czego wstydzić, o ile dobierzecie jakiś oryginalny kolor lakieru, na przykład takie Performance Blue za 2000 zł. Poza tym wszystko, co tutaj widzicie, dostajecie w standardzie, jeżeli mówimy o Hyundaiu i30N Performance, czyli jedynym słusznym. W standardzie dostajecie takie dwukolorowe 19-calowe felgi, za których prześwitują czerwone, masywne zaciski powiększonego, wzmocnionego układu hamulcowego. Dostajecie też takie nakładki progowe, chociaż wykonane są, widać tutaj, z takiego dosyć taniego, matowego plastiku, ale z daleka wyglądają ok. Z tyłu pojawia się taki masywny spoiler. Nieco dziwny dyfuzor, który chyba nie pełni tutaj akurat żadnej funkcji. No i dwie solidne końcówki wydechów. Jeżeli chodzi o standardy hot hatchy, to uważam, że wszystko jest tu na swoim miejscu.
No i w standardzie dostajecie mnóstwo literek N, jak Nürburgring, żebyście nie zapomnieli, z czym macie do czynienia. Najważniejsze N po raz pierwszy. Idziemy dalej, tutaj na feldze wygrawerowane N po raz drugi, N po raz trzeci na progu, N po raz czwarty na kolejnej feldze i duże N po raz piąty na zacisku, po raz szósty na grillu, po raz siódmy i po raz ósmy na przednim kole, po raz dziewiąty na progu i po raz dziesiąty na tylnym kole. A to jeszcze nie koniec, bo przecież mamy wnętrze. I tutaj 11, 12 na progach, 13, 14 na dywanikach, 15, 16 na fotelach, 17 na lewarku, 18 na kierownicy. I to jeszcze nie koniec, bo jedną enkę Hyundai ukrył pod maską. Szkoda, że nie ma rozpórki tutaj. A wiadomo, że żeby szybka była furka, w furce musi być... No właśnie. Ale cóż. Szlakiem Enek docieramy do wnętrza Hyundai'a i30N. No i cóż, tutaj przypominam sobie, dlaczego nie do końca przepadam za koreańską motoryzacją. Mercedes klasy A czy BMW serii 1 w tej samej cenie zaoferują znacznie lepsze warunki socjalne i znacznie lepsze materiały wykończenia. A jeżeli ktoś twierdzi inaczej, to powinien wybrać się na serię poważnych badań i to nie tylko tych związanych ze wzrokiem. Chociaż oczywiście wiadomo, tutaj ta kasa poszła w zupełnie inne rzeczy niż wykończenie wnętrza. Trzeba też oddać Hyundaiowi, że jest bardzo bogate wyposażenie standardowe, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, indukcyjne ładowanie, systemy asystujące, dobre multimedia. Ale to temat na inną dyskusję. Tutaj chciałem się skupić bardziej na tych hot hatchowych elementach wnętrza. Jeżeli chodzi o sportowe akcenty we wnętrzu, no to nie ma ich zbyt wiele, ale to taki standard w hot hatchach. Uważam jednak, że jest ich wystarczająco, żeby poczuć tutaj sportowy klimat. Mamy świetną gałkę od manualnej skrzyni biegów, mamy masywne przyciski do zmiany trybu jazdy na kierownicy, też dodają sportowego ducha. Mamy niezbyt efektowne, ale całkiem efektywne fotele z takim śliniaczkiem, o, i z regulacją podparcia odcinka pod udami. Mamy przycisk do włączania automatycznego międzygazu na kierownicy. Takich rzeczy nie ma nawet w Porsche. Widocznie nie są do końca przydatne, ale to inna kwestia. No i bardzo rozbudowane multimedia do wspomagania i monitorowania tych naszych sportowych przeżyć za kierownicą.
No dobra, pora zająć się bardziej istotnymi rzeczami, czyli tym, jak Hyundai i30N jeździ. Sądzę, że mogę w tym temacie trochę powiedzieć, bo chwilę wcześniej jeździłem i Golfem GTI TCR, i Renault Megane RS Trophy, i Focusem nowym, Focusem ST, i w dodatku Megane i Focusa testowałem na tych samych drogach, przy takich samych warunkach zimowych, na zimowych oponach, więc jest co porównywać. I pierwsza ważna uwaga jest taka, że jeżeli bierzecie Hyundai'a i30N, to musicie wziąć wersję Performance, tam są jeszcze dwie jakieś niższe odmiany, ale one Was nie interesują. Przede wszystkim dlatego, że w i30N Performance dostajecie 275 koni z dwulitrowego turbodoładowanego silnika i 6,1 sekundy do setki, a to sprawia, że nawet w tej najmocniejszej wersji i30N jest raptem czwórkowym uczniem w tej klasie o profilu przednio-napędowych hot hatchy. Ale to wystarcza. Ważniejsze pytanie jest to, jaką ocenę wystawimy Hyundaiowi za sprawowanie? <laughs> W Hyundaiu i30N Performance między kołami przedniej osi pracuje elektronicznie sterowana, ale mechaniczna szpera, zupełnie jak w Focusie ST. I działa bardzo podobnie jak w Focusie ST. Mamy też bardzo szybki układ kierowniczy, raptem dwa pełne obroty między skrajnymi przełożeniami i to jest zupełnie jak w Focusie ST. A kiedy dodacie do tego fakt, że zawieszenie tego Hyundai'a opracowywał ten sam gość, który wcześniej przez wiele lat pracował nad układem jezdnym w BMW M, kiedy dodacie to, że Hyundai nie odcina wam przepustnicy przy hamowaniu, że potrafi aplikować automatycznie międzygaz i kiedy wrzucicie go w ten najbardziej hardkorowy tryb N i wpadniecie w pierwsze kilka zakrętów, to przestajecie wierzyć w to, co tutaj się dzieje, bo naprawdę dzieją się cuda. ESP można całkowicie odłączyć, bo w kwestiach mechanicznych to jest wszystko tak dopracowane i ułożone, że Hyundai spokojnie radzi sobie bez elektronicznych wspomagaczy. Co prawda właśnie zaczęło padać i robi się mokro i ślisko, ale i tak jest zabawa. Poza tym ja już wiem, co ten Hyundai potrafi na suchym asfalcie. Łatwość i precyzja, z jaką Hyundai przenosi przez zakręty niedorzeczne prędkości, pewność, jaką przy tym daje, sprawiają, że zaczynasz wątpić w prawa fizyki, a to z kolei budzi mnóstwo zaufania i daje radość, te emocje, których oczekiwałbyś po najlepszych hot hatchach. Dlatego za sprawowanie Hyundaiowi z czystym sumieniem wystawiam mocną piątkę.
Pozostała nam jeszcze jedna kwestia do omówienia, czyli to, jak Hyundai i30N Performance sprawdza się w jeździe na co dzień jako daily car. No i tu do głosu dochodzą tryby jazdy, których mamy aż 5. Eco, Normal, Sport, N i N Custom. Sport właściwie jest niepotrzebny, ale mniejsza z tym. No i ten tryb N Custom pozwala skonfigurować raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7 różnych elementów, jeżeli chodzi o jazdę Hyundaiem. W dodatku każdy element ma po kilka różnych możliwości, co sprawia, że mamy tutaj prawie 1000 różnych kombinacji układu jezdnego. 1000! A co do jazdy na co dzień, no to trzeba przyznać, że nie można się tu do niczego przyczepić. To adaptacyjne zawieszenie naprawdę jest mocno spolaryzowane, albo odpowiednio komfortowe, albo bardzo, bardzo twarde. Hyundai naprawdę ten zakres komfort sport ma bardzo rozciągnięty, nawet wydaje mi się, że trochę bardziej niż Focus ST. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem Hyundai'a i30N Performance. Nie spodziewałem się, że w koreańskim samochodzie będzie aż tak dobrze. Okazuje się więc, że i30N Performance wypada genialnie. Czy zatem 150 tysięcy złotych naprawdę lepiej wydać na Hyundai'a niż na Mercedesa czy BMW? Oczywiście, że nie. No chyba że faktycznie chcesz kupić hot hatcha za 150 tysięcy złotych, wówczas Hyundai i30N Performance będzie bardzo dobrym wyborem na równi z Focusem ST czy Renault Megane RS Trophy. To już naprawdę o wyborze będą decydować niuanse. Moim zdaniem literka N, jak Nürburgring, dołącza więc do motoryzacyjnego, sportowego alfabetu zaraz obok literek RS od Renault, ST od Forda i GTI od Volkswagena. No bo przecież nie od Peugeota. Poza tym trzeba pamiętać, że to dopiero początek przygody Hyundai'a ze sportem, więc niewykluczone, że Hyundai pojawi się jeszcze na Premium Moto. Dlatego zachęcam do subskrybowania, żeby nie przegapić kolejnego odcinka ze sportowym Hyundaiem albo innym Mercedesem, albo BMW.